To jest burger Messiego, którego można zjeść w Miami.
Poleciałem do USA, aby spotkać się z Leo Messim, który czaruje w MLS.
Dalej jestem w USA i pokazuję wam, jak żyje tutaj Leo Messi. Jest to gwiazda ligi i panuje tutaj totalne szaleństwo wobec niego.
Na mieście wszędzie widać wizerunek Argentyńczyka do tego stopnia, że w amerykańskiej restauracji powstał burger na jego cześć.
W dzisiejszym odcinku obejrzymy finałowy mecz Leagues Cup razem z kibicami w Miami. Również pójdziemy zjeść burgera Leo Messiego, który jest tutaj dostępny w jednej z restauracji. Floryda to też również dzikie tereny, więc popłyniemy łodzią powietrzną po dzikich terenach Parku Narodowego Everglades i zobaczymy tam aligatory i inne dzikie zwierzęta. Zapraszam do oglądania.
Sponsorem kanału są zakłady bukmacherskie LV BET. Zarejestruj się z kodem QESEK i odbierz 20 zł na start. Link w opisie.
Zaczynamy kolejny dzień w USA i uwaga! Jedziemy do Parku Narodowego na dzikie tereny zobaczyć aligatory!
USA to nie tylko piłka, ale również miejsca, których nie zobaczymy w Europie. Podróż zaczynamy do Parku Narodowego Everglades.
Oddaliliśmy się już od Miami, jesteśmy teraz na jakich obrzeżach. No powiem wam tak, dosyć ciekawa krajoznawcza podróż. Zobaczcie sami.
Po 2 godzinach dojechaliśmy na miejsce.
Idziemy zobaczyć aligatory. To będzie ciekawe przeżycie, bo z tego co wiemy, no jest szansa zobaczyć je i nie można podczas tej podróży tym pontonem niczego dotykać. W sensie nie wolno ręki włożyć do wody, nie wolno dotykać kory drzew, bo to mogą być po prostu krokodyle, aligatory, więc będzie ciekawie.
Tak, a już na pewno nie można wskakiwać do wody.
Mówi się, że Everglades to królestwo aligatorów. Największy aligator na Florydzie ma nawet 6 metrów długości i waży 410 kg. Podczas naszej wyprawy musimy bardzo uważać.
Jedziemy na przygodę, nie?
Zainteresowanie taką podróżą było ogromne. W sumie niecodziennie można zobaczyć aligatory z takiego bliska.
Have a great time here?
Yeah, for sure.
All right, it's pretty bad. Y'all ready to have a great time? Yeah!
Dostaliśmy zatyczki do uszu, więc jak nie będziecie nas słyszeć, znaczy będziecie nas słyszeć, ale jak będziecie nas słyszeć głośno, no to sorki, ale generalnie to będzie na pewno głośno. Drogę, ruszyli!
Ten ziomek to nasz przewodnik po bagnach Everglades. Powiedział, że jeśli chcemy wrócić cali, to mamy zakaz dotykania wody, roślin i wszystkich innych rzeczy poza naszą łodzią powietrzną.
Tak, na razie jest ciekawie, aligatora jeszcze nie widzieliśmy, ale są jakieś drzewka. No ciekawe jest jeszcze jakie zwierzęta pływają, może są jakieś węże.
I w tym momencie wypływamy na prawdziwe bagna, gdzie będą aligatory. Momentami była to szybka i ekstremalna jazda, która dała nam sporo frajdy. Ale teraz zaczyna się robić poważnie, bo dopłynęliśmy do miejsca, gdzie są aligatory.
Płynie aligator! Co jest grane? Ja pierdzielę!
Nigdy czegoś takiego nie...
Jak jesteś obsrany?
Jak się on z brzegu?
Szczerze, podniosło nam to trochę adrenalinę. Aligator okrążył naszą łódź, co było naprawdę stresujące.
Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Pikawa chodzi.
Chciałeś siedzieć do brzegu, to siedź.
Ten pan zapewnił nam niezapomnianą przygodę, za co dziękujemy. Wracamy na ląd.
Jestem bardzo spocony, ale nie wiem, czy bardziej ze strachu, czy bardziej przez temperaturę.
Bez wątpienia było grubo. Teraz wracamy do centrum Miami, aby zjeść burgera Messiego.
Wjeżdżamy do restauracji, gdzie jest możliwość zjedzenia burgera Messiego. Zobaczymy, jaka będzie cena, zobaczymy, jak smakuje.
I przede wszystkim powiemy wam, czy opłaca się go kupić, a wy oglądajcie do końca, bo jeszcze idziemy obejrzeć mecz Leo Messiego.
Dobra, Hard Rock i to jest wszystko proste. Kanapka Messiego. Dostaliśmy menu i w sumie jest tutaj kilka przekąsek Messiego. Pierwszą jest kanapka z chickenem za 20 dolarów, nie złoty, 20 dolarów. Jest także burger Messiego, którego ceny nie znamy, ale się zapytamy. Trzy burgery zamówione, także lemoniada, czekamy teraz na burgerki i zaraz będziemy je wcinać.
Zrypaliśmy, panowie, na 100%. Tu jest Made for you by Messi.
Yeah. Leo siedzi w kuchni, robi te kanapki, a my chcieliśmy burgera. Co my żeśmy narobili?
Wjechały burgery Messiego, zobaczcie, jak wyglądają, a zaraz je wcinamy.
Messiego.
W ogóle jest fajny motyw piłki tutaj. Zaraz zobaczycie.
Ten burger to prawdziwy potwór, który ma 1600 kalorii.
Burgerek wjechał. Powiem tak, jest ok, najadłem się nim, ale nie jest lepszy niż burger Roberta Lewandowskiego w Warszawie. Jeśli macie iść w Warszawie na lewego albo Messiego burgera, wybierzcie lewego.
Trochę bez smaku taki ten burger. Napchaliśmy się oczywiście, bo to było 1600 kalorii z frytkami.
To była bomba kaloryczna.
No tak, da się najeść, ale no po prostu okej.
Restauracja Hard Rock Cafe w Miami to miejsce, gdzie kiedyś przychodziło sporo celebrytów i można zobaczyć wiele rzeczy artystów.
Oprócz tego jest tutaj kurtka Michaela Jacksona.
Teraz zmieniamy naszą lokalizację i jedziemy na Miami Beach odwiedzić sklep Pele.
Dojechaliśmy teraz w miejsce, gdzie znajduje się sklep Pelego. Jest to też, jakby nie patrzeć, no ikoniczna postać, jeśli chodzi o piłkę nożną.
Tak, niestety nie pamiętamy go z boisk, z oglądania jego meczów, ale oczywiście widziało się pewne jakieś tam highlightsy i wiemy, że był przekoksem.
Znaleźliśmy sklep Pele i jest on w kolaboracji z Interem Miami. Wchodzimy do środka i zobaczymy, co jest w środku. Kurde, ale koszuleczki. Szacun. Ej, fajnie, że też w Miami jest taki sklep poniekąd upamiętniający właśnie Pelego, nie? Tutaj widzicie, jest dyszka na plecach, Pele. Fajnie, fajnie. Zaraz zobaczymy jeszcze, jakie są tutaj rzeczy.
Widać, że ten sklep powstał z pasji. Można kupić koszulki klubów, w których grał Pele. To miejsce powstało na jego cześć.
Mega mi się podoba to, że to jest w sumie nie tylko taki sklep dedykowany Pelemu, ale jest także Inter Miami, są także inne kluby, reprezentacja Anglii, Manchester United, Juventus, City, Arsenal, czapeczki, czyli w sumie jest to taki sklep piłkarski. No nie byłem w takim sklepie, w którym jest tyle gadżetów, jeśli chodzi o kluby piłkarskie. Oczywiście wy w sklepie piłkarskim Ergol macie 7% zniżki na wszystkie produkty, ale jak będziecie w Miami, no to słuchajcie, wejdźcie tutaj, tutaj są do kupienia zegary, są do kupienia kubki Interu Miami, reprezentacji Francji, Brazylii, takie jakieś dziwne piłkarzyki na magnes, to coś niesamowitego. Profesor Kuba ocenia sklep.
Bardzo mi się podobał. Każdy, znaczy fan każdego klubu Znajdzie tutaj coś dla siebie. Koszulki z drużyn z Europy, z Ameryki Południowej, różnych reprezentacji.
Już jutro reprezentacja Polski zaczyna swoje zgrupowanie. Pierwszy mecz zagrają przeciwko Wyspom Owczym i z tej okazji zrobię sobie kupon na to spotkanie. Zanim przejdę jednak do stworzenia kuponu, informacje dla pełnoletnich widzów. Podczas rejestracji na zakłady bukmacherskie LV BET z kodem QESEK możecie odebrać darmowe 20 zł na start. Link do rejestracji znajduje się w opisie tego filmu. No i przechodzimy do tworzenia kuponu. Wydaje mi się, że w pierwszej połowie reprezentacja Polski strzeli 2 albo 3 gole. Jest tutaj właśnie takie zdarzenie. Postawię to, kurs 3,7. Zagramy sobie za, a dobra, za 100 zł do wygrania 325. Zakład został postawiony, no i zatwierdzony. Czekamy na mecz reprezentacji Polski i trzymamy oczywiście kciuki za biało-czerwonych. Nie będzie łatwo, bo nie ma Roberta Lewandowskiego.
I teraz jedziemy do Champions Florida. Jest to pub, w którym można oglądać mecze.
W tym pubie wszyscy przyszli obejrzeć mecz Messiego w finale Leagues Cup. W drugiej połowie Nashville strzeliło gola dającego wyrównanie. Tym samym mecz zaczął się na nowo, a kibice mocno przeżywali każdą akcję. Reakcja Messiego mówi wszystko. Mecz się skończył i przyszedł czas na rzuty karne. Pierwszego pewnie wykorzystał Argentyńczyk. Każdy strzelał pewnie, wynik był 9-9 i przyszedł czas na bramkarzy. Golkiper Interu Miami strzelił gola i przyszedł czas na zawodnika Nashville. Tym samym Inter Miami zdobył pierwsze trofeum w historii, a Leo Messi 44. w swojej karierze. Messi ewidentnie zmienił piłkę nożną w USA. Zostajemy dalej w Miami i pójdziemy na stadion zobaczyć na żywo, jak gra Leo Messi. Kolejny odcinek pojawi się w następną niedzielę o godzinie 10. Kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, aby nie przegapić tego filmu.